Bardzo dużo grał w tym sezonie. A Tomiaka chciałem, żeby sobie zagrał, bo jest dalej jakiś niezadowolony ten Tomiak. Mimo że gram nim sporo, nie? Całkiem sporo gra. Prawie w każdym meczu albo wchodzi, albo gra. Dobra.
The man of the moment. Will he shine? Hello, everyone. You know, some footballers enjoy a rainy day. Not sure fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless. I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson. And coming up for you, action from the Zweite Bundesliga.
Co oni śpiewają You'll Never Walk Alone? Oni też mają taki hymn, ja pierdolę, aż takie to jest popularne, tyle klubów to ma.
It's Kaiserslautern, and they face Hansa Rostock.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Wiem, że na pewno ma jeszcze oprócz Liverpoolu Borussia. Ich nie wiem, czy nie jest Celtic. Teraz nie jestem pewny.
And that, for me, is the area that's key today.
I może ktoś jeszcze, ale tu też śpiewają najwidoczniej.
Good use of advantage.
Aj, trochę tu za bardzo się zakręcił.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
<laughs> Nie tak miało być, oczywiście.
So a throw in here.
Już nie no, może miało tak być. Daję tej fory niby, a zaraz tu przejmę po tym aucie. O, no nie przejmę. Brumado, Junior Bromadów.
Well, they've given him too much space. Well, didn't go to plan in the end.
Brumado, fajnie się nazywa.
He has very much been the talk of the town going into this match.
Za lekko.
Up against his old club, and that's never easy for a footballer. A mixture of emotions.
Well, I have to say, I never really played well against my old clubs.
No i Kochalski to łapie.
I always felt the spotlight was on me. I think he might find it difficult today.
Pięknie.
Marlon Ritter. Might lead to a chance. Is it going to be?
No i gol.
There it is! A delightful start to this match. Just what they were hoping for.
Delightful start.
Dixon Abiyama. Sharpreet Singh. Dressel.
No szybko ten gol dosyć wpadł. Ogólnie jakoś ostatnio za łatwo mi idzie może.
Oh, tremendous vision.
Nie wiem, może faktycznie ten poziom powinienem zmienić na wyższy. Ale z drugiej strony przypomina mi się, jak jeszcze dosłownie z 10 meczów temu miałem serię bez zwycięstwa. Od tam 6 czy 7 meczów też, więc...
Possession and patience, the watchwords.
Nie wiem, może zależy od formy dnia, po prostu ostatnio jakoś mi dobrze idzie, dzisiaj i wczoraj.
He continues his run. And a very good challenge.
Released it nicely. Philip Clement.
Aj! Utrzymał się dobrze. Ritter.
Failed to keep hold of it.
Niecelnie to podanie. No i gola oczywiście chciałem.
Getting forward. Really good block. Not messing around with that clearance. Nicely timed tackle.
Tomiak, profesor.
Ritter. The attack continues. They're making considerable progress. Crossing opportunity. And a wretched cross, really, over everyone.
O Jezu, w ogóle nie tak chciałem. Aj, Klement prawie tam odebrał. Mało go widać w tym meczu, nie grałem w ogóle jego stroną. O, teraz jest.
That's what you call defending from the front. Possibilities here. Fine cross into the middle.
Ładnie leciało.
Just the clearance that was needed. Retaining possession proving difficult. Schumacher. That's a nice looking ball. And it's in!
Aj.
All square again.
Niepotrzebnie wychodziłem pewnie. Może by to obronił.
What a match this is turning out to be.
No i chuj, bez czystego kąta znowu.
So underway again here on the back of that leveller.
I Brumado mi strzelił.
Philipp Hercher. Marlon Ritter. And they continue to advance, and a lot of options here.
To było celowo, tylko nie do końca celnie wyszło.
What a genuine opportunity, but it was squandered.
Chciałem do boku właśnie przerzucić.
Goal kick.
Ale jakość tego podania nie była zbyt dobra.
An effective challenge. Plenty of support here.
No i pięknie.
Free kick awarded then by the referee. And delivered into the box, making sure nothing untoward happened.
Oj! Tomiak.
Good ball over the top.
Dobrze. Które obrońcy tutaj jadą. Rozgrywają.
W ogóle chciałem do Opoku, źle to wycelowałem strasznie.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Malec mi zjechał.
Singh. Bachmann. And there it is.
Normalnie idziemy ich zaraz strzelimy na spokojnie.
So back underway here into the second half.
Chociaż to trochę wymowne, że chyba niedługo po tym, jak gadałem o zmianie poziomu na wyższy, to straciłem gola.
Well, that's the sign of a well-organised defence.
O jest.
Chance to cross.
Popowicz.
They certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Aj, za lekko.
Well, they weren't at their best, but with that equaliser, you can see why he's so important to this team. Hopefully they can get more of the ball to him in the second half so he can show us his ability.
Well, goal kick, just as it was looking promising.
Ale tam zakręcił za boisko aż.
Ritter. Passing it around, looking for the goal that would put them ahead. Crossed into the penalty area.
Aj, ładna wrzutka Klement.
Oh, super header, but the goalkeeper was up to the task. A chance to nudge in front.
Wyczuwam pierwszą bramkę Popowicza, zobaczymy.
Corner kick here. Who can he pick out?
No nie, on w ogóle to nie podszedł.
Could still be dangerous.
Gdzie ja wrzucałem?
Israel Reyes. Opoku. Oh, stylish ball. What can they do now? Oh, they've given him too much space. But timely defending when it mattered.
Aj, źle Klement.
30 minutes to go then. Now, counter-attacking possibilities here.
Ale go tam wyciął.
Well, it was a promising avenue of attack, but the momentum has been halted.
Zmienimy na dwóch napastników i tak na ciasno strasznie. I pogramy te górne piłki sobie. No tak, no Poko musi zrobić wyjazd. Jeśli to ma zadziałać.
On chyba ma dobry, tak, jumping ma bardzo dobry. Silny jest dosyć, dobra. Tomiak. Nie ma tutaj za bardzo kto za niego, chyba że Touré i Puchacz. Ta może lepiej nie ryzykować tutaj czerwonej kartki. Będzie jakiś niepewny ten Herher. Dla mnie średnio myślnie gra.
You wouldn't be surprised to see the card handed out.
Więc niech Murzyn tam zabezpieczy tyły po prawej stronie.
And time for the change now. Well, let's see about the cross. Well, sadly, a bit of a tame effort, that one, and far too close to the goalkeeper. Philip Clement. Loves to attack from the wide areas.
Pięknie.
Played into the box.
Aj, za mocno Puchacz.
Absolutely nothing wrong with the idea, but no end product. Clean challenge.
Aj, za łatwo.
Throw-ins given. So deciding to make a personnel change at this juncture. Giving it a real go in the wide area. There's the cutback. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Aj! A, to jest już Klement ustawiony. No tak.
And he's fired over the corner. Well, he failed to get it away properly. It has to be. Oh, dealt with by the goalkeeper.
Dobre podanie, Popowicz.
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
And fed forwards. That's part of his game, holding the ball up and waiting for teammates to arrive on the scene.
Oj.
Clearly took a touch on the way out of play, so a throw-in to come. So making the substitution now. Popovic. Can he find the right pass? Well, nothing comes of it.
Co ja zrobiłem?
It looked promising.
Za łatwo to straciłem.
Now, can they hit them on the counter?
Tragicznie coś gram pod koniec tego meczu.
Can they take advantage of the situation?
Bo to się nie skończyło bramką dla nich.
And they've wasted the chance when all is said and done.
Chyba nie ma rożnego nawet.
Oh dear.
Dobrze.
Well, the finish didn't match the build-up play. That was a really good counter-attack.
Ja pierdolę, Puchacz, ale podanie.
10 minutes left for play. On the attack. Is there to be late drama? He could pick out a teammate. Just needs to resolve the danger.
Well, these fans are pushing their team on here. They sense a winner's coming.
And looking towards the back post.
Aj.
Not really the ideal clearance. Well, they can keep possession of it now. Juan Jose Pereira. And it's with Ingelsson. Moving it forward. Can he put them in front? Wonderful block. Oh, a really good save, and it remains all square.
Grubo.
Well, he's just saved his team from defeat here. It's a great save, I would say.
Już nie zdążymy już nawet chyba zagrać nic.
Substitution time it is here. And a good challenge to bring that attack to an end. And just 1 minute of time added on.
Aj, zdążylibyśmy jakby.
And there it is, the full-time whistle.
Nie, nie zdążylibyśmy.
Well, they can't be separated, and goals very much part of the...
To nic by nie dało nic. No, średni mecz ogólnie, zwłaszcza druga połowa wydaje mi się, że słaba. Ale dobrze, no nie mówię. Dla mnie spoko, bo i tak jesteśmy wysoko w tabeli, ja nie chcę być jakoś bardzo wysoko. Karol z golem, Ritter z asystą, tym razem i Clement i Ake, pusty przelot. I bardzo przeciętne występy. Nie robię konferencji, nie chce mi się, bo i tak mamy spoko chyba tam morale, czy tam te inne rzeczy, co konferencja podbija. Co tu się dzieje? A, to samo co zwykle. No, nie zwracam nawet na to uwagi. Chociaż nie, coś tam zmieniłem chyba komuś, ale potem już mi się nie chciało, bo to za każdym razem musiałem robić co kilka dni. Więc bez sensu. No i został ostatni mecz Bundesligi. O, dostałem raporty. Dobra, kończę to i może nagram kolejny odcinek, jak będę ogarniał tych zawodników, co mi podesłaliście. Elo.